Witam wszystkich. Dzisiaj z okazji tego, że jest 24 grudnia, to zbierałem sobie klepsydry Pokemon Pocket. No i postanowiłem sobie otworzyć, chyba wyjdzie około 20 pakietów z nowego eventu, tak? Mythical Island. No to dajemy, może coś się trafi fajnego. Od razu biorę Open ten packs. OK, 110 godzin do przodu. I jedziemy z boosterkami. No jak to fajnie wygląda. Dobra. O! Poszło. Trochę tego będzie. Na razie nic ciekawego. O, jest Mew EX. Fajnie, nie miałem go. Lecimy dalej. Nowa karta. To mamy Koffing, Pikachu. Lecimy, kolejny pakiecik. Sprawdzamy. O, coś tam się kryje pod spodem. Tak. I uwaga. Co wyskoczy? O! Marshadow. Szczerze mówiąc, nie znam tego Pokemona. Ja to już się zatrzymałem na Kanto. Kiedyś się grało w karty Pokemona, kolekcjonowało się. Lecimy z kolejnym pakietem. Pakiet numer 4. No. Nie wygląda, żeby coś tam było. Ponyta. Pakiet numer 5. O, coś jest pod spodem. No to dajemy. Lecimy. Nowa karta. Znowu Koffing. Znowu nowa karta. I znowu Marshadow. No nic, ważne, że jest rzadka karta. Lecimy. Joltik. To jest też fajna karta. Fajnie było, jakby jakiś Gyarados EX się jeszcze trafił. Nówka. O. Mamy supportera. Przydatny. To już mamy, to mam, o, tego nie mamy. Pokemon Flute.
Spoko itemik. Pakiet numer 8. To mamy. Powtóreczka, powtóreczka. Nowa karta. No trafi się coś fajnego. O, coś jest. Zobaczymy, co to będzie. O. Mamy Budding Expeditionera. No, to się przydaje. Będziemy na pewno wykorzystywać te karty do budowy nowych talii. Znowu tutaj coś mamy ciekawego. Sprawdzimy. Znowu Marshadow. No to jest jakaś lipa dzisiaj. No ale nic. No. Trochę tego wpadło. Aczkolwiek myślałem, że będzie lepiej. Najbardziej jestem zadowolony z tego Mew, bo go nie miałem. Dobra, lecimy z kolejnymi 10 pakietami. Nie wiem właśnie, jak to zrobić. Może po kolei będę otwierał. Zawsze mnie zastanawia jedna rzecz. Jak się po kolei otwiera i się obraca te boosterki, czy to ma znaczenie? Czy to jest totalna losowość? Czy może można trafić? Spróbujemy sobie jednego tak otworzyć. 11 godzin do przodu. Lecimy. O to mi chodzi, że jak się obraca, czy to coś robi. To spróbujemy tego otworzyć. Nie podejrzymy. To jest większa niepewność taka. Bo w tamtym sposobie otwierania od razu wyskakuje. No, lipa ten pakiet. A robimy open 10 packs. Lecimy poprzednim sposobem. O. Otwieramy. Ale jazda. Teraz będą pewnie same powtórki się Jest! Jest Gyarados EX w pakiecie numer 2. Super. Bardzo ładna karta. Fajnie. Fajna niespodzianka na gwiazdkę. Lecimy dalej. Ale by było, jakby się taki God Pack trafił. To by było super.
Rapidash. Pak numer 3. Coś pod spodem jest. Coś się tam kryje, ale co to będzie? To zaraz się okaże. Raichu. Fajnie, bo go nie miałem. Pak numer 4. To już same powtóreczki lecą. Dobra, uwaga. Pak numer 5. No, niestety. Kolejne powtórki. Ale trochę punktów wpadnie. Myślę, że za te punkty dużo sobie uzupełnię w kolekcji. Jest coś pod spodem. Tylko co to będzie? Coś rzadkiego. Volcarona. No już miałem tą kartę. No oczywiście jest przydatna. W ogóle fajny jest ten dodatek. Jest Salandit. Fajna, rzadka karta. Bardzo ładne grafiki w ogóle są na tych kartach. Kolejny PJ. Mew. Super. Pak numer 8. Jest, coś jest w środku. Także uwaga. I Exeggutor. Super. Ta karta też mi się podoba. Leaf. Pak numer 9. Nic nie ma. I ostatni pakunek. Jest coś. Zobaczymy, co to będzie. Mam nadzieję, że nie powtórka. Uwaga. No, drugi Salandit. No, ale zawsze coś. No to co? W sumie za X-ów trafił się Mew i Gyarados. Gyarados mega. Bardzo fajnie ta karta wygląda. Zobaczymy, jak wygląda stan mojej kolekcji z nowego dodatku.
58 na 68. Jeszcze 10 pozycji mi brakuje, tak? Wygląda na to, jeżeli chodzi o kolekcję podstawową. No dobra. Nic już nie mogę otworzyć. Mogę, ale za Pokegolda. Na razie Pokegolda nie wydaję. 165 punktów udało się uzbierać. Także jeszcze myślę, że do 15 stycznia trochę tych pakietów pootwieram. I chyba uda się skolekcjonować przynajmniej podstawowe karty z tego dodatku. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam i miłej gry życzę. Wesołych świąt.